A да, вярно е. Аз съм българка и това е дълга история. <laughs> Nie martwcie się, będę mówić po polsku. Rzeczywiście jestem Bułgarką i skończyłam polonistykę na Uniwersytecie Sofijskim. Przyjechałam do Krakowa na staż podyplomowy. Wtedy zajmował się mną dział współpracy międzynarodowej. I muszę powiedzieć, że po latach miałam okazję się odwdzięczyć, kiedy w 2015 roku dział obchodził 50-lecie swojego istnienia z moimi kolegami z Piwnicy Świętego Norberta, ponieważ to jest druga moja pasja, śpiewanie. Zostaliśmy zaproszeni, żeby być na wernisażu wystawy w Bibliotece Jagiellońskiej. I wtedy zrobiliśmy taki występ kolaż wędrowny, podróż przez kraje, gdzie są uniwersytety, z którymi współpracuję, Uniwersytet Jagielloński, i śpiewaliśmy w różnych językach właśnie tych krajów. Było to dawno temu, już ponad 30 lat. Skończyłam polonistykę za namową mojej mamy, która jest filologiem, slawistą i zawsze bardzo kochała polską kulturę i język. I tutaj przyjechałam na staż podyplomowy. Zajmował się mną dział współpracy międzynarodowej. Z roku na rok się przedłużało. Nie mogłam wyjechać z Krakowa, chciałam zostać i właśnie taki w zasadzie krótki wyjazd przerodził się w mój los i jestem krakowianką z wyboru. Mam męża z Krakowa i za parę dni będzie 25. rocznica naszego ślubu. Ale mówiąc o miłościach też takich zawodowych czy hobbystycznych, rzeczywiście muzeum i śpiew to są dwie miłości, które się bardzo pięknie dopełniają, ponieważ zespół wiele razy uświetniał tutaj odbywające się uroczystości i też organizujemy od ponad 20 lat koncerty na wyjątkowym dziedzińcu w Collegium Maius.